Cześć Wam w kolejnym odcinku z serii Wędzenie. Mamy solankę przygotowaną w ten sam sposób co w poprzednim filmie i teraz będziemy ubierali to w takie siateczki. Wędzenie planujemy na jutro, także dzisiaj na noc, dzień wcześniej wieszamy, żeby sobie to obsechło, obciekło i dopiero w dniu jutrzejszym z rana wrzucamy to do wędzarki. Wziąłem sobie dwie siateczki, jedna 15 cm, 5 metrów długości, druga 12,5 cm. Taka siateczka wędliniarska. No i będziemy używać patentu budowlanego do nakładania tego mięsa, czyli zwykłe rurki PCV. Jedna 110, druga 75, przyszlifowane z jednej strony. I w ten sposób będziemy to nakładali. Rozpakujemy sobie jedną. Mamy nożyczki, odetniemy sobie jakiś tam kawałeczek na oko. Resztę na razie odłożymy. Jedną stronę zawiążemy. Jeszcze tak oto zawiążemy. Supełek. Nadmiar też odetnę, żeby było w miarę estetyczne. Dobra. I żeby ta siatka lepiej się naciągała, to warto jest namoczyć albo w wodzie, w zwykłej wodzie, albo na przykład w solance. Mamy to. Lepiej się będzie rozciągała. I teraz nakładamy tą siateczkę na naszą rurkę. Do końca. Mamy to. Obracamy i możemy zacząć, tą większą na razie odłożymy i możemy zacząć aplikować mięsko. Wyciągamy po kolei z solanki.
Troszkę ścisnę, żeby lepiej nam to weszło. I po kolei w rurkę. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Łapię tutaj i w miarę energicznym ruchem, przytrzymując, żeby cała się nie rozwinęła, mięsko nam samo spada. Przekładamy i wyciągamy jeden sznureczek dość mocno i teraz obwijamy to ze dwa razy. Trzeci raz przykładam palca w ten sposób, najlepiej dwa, tak żeby nam się to, nie wiem jak to pokazać dobrze, żeby nam tutaj ten supełek się zrobił ładny. Zawiązujemy, od razu wiążemy następny, w jedną, w drugą i przekładamy tak, żeby złapać dwoma palcami i tworzy nam się supełek. Teraz odcinamy między dwoma supełkami to i jeden element gotowy, jedna szyneczka gotowa do powieszenia. Przebijamy i wieszamy do obcieknięcia. I następny supełek mamy już drugi zrobiony. Drugi kawałeczek pięknego mięska. To są schaby dość cienkie, więc wystarczy na spokojnie, jak to będzie sobie leżało 4 dni w solance. I teraz zobaczcie, potrząsając ładnie wszystko wchodzi. Cyk. Może tak o zrobimy w tym kierunku. I ściągamy jeden sznureczek, wyciągam go i po kolei jeden obrót, drugi obrót, trzy palce wkładam, łapię sznureczek i wyciągam go. Obok następny.
Jeden obrót, drugi obrót, trzy palce i następny gotowe. Zobaczcie, jaka piękna. Także jak widać, patenty budowlane sprawdzają się również w gastronomii, nie? I następny. Ten jest trochę bardziej płaski, żeby nam ładnie przeszedł przez rurkę. To jego tak samo lekko uformuję. Hop. Lekko potrząsamy. Stryk. I ściągamy sznureczek. Jeden obrót, drugi obrót. Trzy paluszki łapiemy. Oj, trochę za mało, za blisko wziąłem, ale to nic. I obok następny. Dzięki temu od razu mamy tu przewiązane. Stryk. I następny. Mam tutaj trochę grubsze kawałki, które nie zmieszczą mi się w tą małą rurkę. Dlatego wezmę sobie większą siatkę. Odwinę też kawałek. Odetniemy. I nałożymy go od razu na większą rurę. Na pewno zawodowym masażom idzie to sprawniej, ale ja to robię chyba trzeci raz dopiero, więc wybaczcie. Myślę, że i tak idzie mi całkiem nieźle. Za 2 albo 3 lata będę na pewno miał więcej wprawy. Dobra. Ciekawe, czy zawodowi masaże mają też takie patenty z takimi rurkami. Czy mają jakieś inne metody na to? Nie wiem. Dobra, nakładamy na tą większą.
Zobaczcie, ona tutaj jak ją naciągam, to cały czas tak naprawdę leci po krawędzi i jakbyśmy jej nie przeszlifowali, to dość ciężko byłoby nakładać tą siatkę. Pewnie by się cały czas zahaczała i rywała. Dobra, i teraz bierzemy większy kawałeczek. Ten to może by wszedł nawet w ten mniejszy. Nie. Pyk. I przytrzymując siatkę, tworzy nam się, zobaczcie, ładna kuleczka. Więc dla mnie jak najbardziej robi to robotę. A że ja zawodowo zajmuję się budowlanką, to tym bardziej sprawia mi to większą satysfakcję, że można było taki patent wykorzystać. A u nas rurek nie brakuje. Pyk, pyk, trzy paluszki i hop. I piękna kuleczka. Oczywiście takie grubsze kawałki będą musiały się wędzić troszkę dłużej. Widziałem, że niektórzy też w ogóle nie używają tego siatek tych, tylko po prostu nabijają na hak i to wszystko. Ale moim zdaniem ładnie się kształt robi. Troszkę lepiej one wyglądają. Te nasze mięsiwka. Jak użyjemy siateczki, a to jak widzicie wcale nie jest to jakaś tam skomplikowana czynność, nie zajmuje aż tak dużo czasu. Mamy to. No i jeden pojemniczek mamy gotowy. Tymczasowo to zakryjemy. Używamy takich pojemniczków. W takim czymś robimy sobie solaneczkę. Zresztą było widać już na poprzednim materiale. I następne.
Hop. No i tutaj już, moi drodzy, mamy też troszkę inny asortyment. Dużo czosnku dałem. Tutaj warto właśnie podkreślić to. Na samym początku, jak robiłem solankę, to dałem dość dużo czosnku i mocno go porozkrajałem. Im bardziej on wypuści soki, tym bardziej mętna się ta solanka robi, zauważyłem. Natomiast jeśli byśmy dali na przykład ten czosnek na sam koniec, albo przekroili tylko na połóweczkę, to ta solaneczka byłaby przez cały okres przezroczysta. A czuć, że aż tak mocno czosnkowa jest ta solanka, czy pekla niektórzy mówią. Chyba to i to jest odpowiednie. Pierwszy raz, nie pierwszy, tylko drugi raz jak robiłem, to w ogóle wdusiłem ten czosnek tym dziadkiem do orzechów. Powciskałem, to już wieczorem nie było widać prawie mięsa, taka mętna była, aż się przestraszyliśmy i zmieniłem solankę. Myślałem, że coś się dzieje, no ale okazało się, że to właśnie wina czosnku. Także już mnie to nie przeraża. Ważne, żeby to trzymać w miarę chłodnym miejscu. Dobra, zaczniemy od... Odłóżmy to na bok, odłóżmy to na bok. Na bok właśnie. Zaraz wszystko Wam wyjaśnię. Mamy jedno kółeczko, drugie kółeczko, trzy paluszki, łapiemy sznureczek i do góry. I więcej się wyciągnie tej gumki, to w zasadzie gumka jest, tym łatwiej związać. Mamy? No i chyba się pomieścimy z tym tematem. No i teraz pytanie, czy nam boczki powchodzą.
No. W ten sposób sobie to zrobimy. I myślę, że dość ładnie on będzie wyglądał, nie? Cyk. Ciekawe, czy ten drugi wejdzie w tą rurkę. Żeby go też za mocno nie ścisnąć może, ale jak za mocno się ściśnie, to zawsze można w ten sposób go troszkę rozmasować, uformować. I tutaj warto wziąć sobie nożyczki i zrobić taką małą dziurkę, przez którą lepiej nam przejdzie haczyk. Pyk. No i muszę zmieścić jeszcze jeden kawałek. I nie wiem, czy jakoś wejdzie. Tak na wielki styk. Na wielki styk. Pyk. I uformujemy go ładnie. No. Że tak powiem, ideolo. Dziurka. Haczyk. I musimy gdzieś znaleźć miejsce. Dobra, jeszcze nam się tu zmieści. No i mamy, moi drodzy, dwa boczki. I reszta wszystko w zasadzie schab. Dlatego, że my go lubimy. Więc w tym rzucie będzie sam schab i boczek. 2, 4, 6, 8, 12, 14, 15 kawałków schabu i dwa kawałeczki boczku.
Zamykamy szczelnie pomieszczenie. Tu jest dość chłodno. Przez całą noc sobie to będzie teraz obciekało, obsychało i w dniu jutrzejszym odpalamy wędzarnię i działamy. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że patent się podobał i do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się.